Siemka wszystkim, z tej strony Sovly, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, a dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować sobie Among Us na komputerze za darmo. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę, no i zapraszam was do oglądania. Więc pierwsze, co robimy, to oczywiście wchodzimy sobie na nasz internet i wpisujemy sobie tutaj BlueStacks. E, I właśnie to jest taki launcher, który pozwala nam, emulator jakby, który pozwala nam e, grać w gry z telefonu na komputerze, więc klikamy sobie pobierz BlueStacks, pobieranie rozpoczęte, klikamy sobie zachowaj, otwieramy sobie to oczywiście, mi się to pobrało, mam dość szybki internet, e, tak więc klikamy sobie tak, instaluj teraz, klikamy, no i po prostu czekamy, aż to wszystko nam się zainstaluje. Powinno nam się zainstalować tak gdzieś do pięciu minut max, mi się wydaje, bo to jest tylko pół giga, więc naprawdę to jest bardzo mało. E, no i ogólnie ten launcher to nie jest żaden wirus, to nie jest naprawdę nic złego, co zaszkodzi waszemu komputerowi, to jest po prostu jakbyście otworzyli sobie telefon na waszym komputerze, przez co, jak wiecie, na Google Play, na tej aplikacji Google'a, e, gdzie pobieracie różne gry na telefonie, właśnie BlueStacks, e, na tym BlueStacksie, czy jakby na swoim wirtualnym telefonie, będziecie mogli wejść sobie na Google Playa i tam jest Among Us za darmo. W sumie na, na waszym telefonie też jest Among Us za darmo, ale oczywiście na komputerze się lepiej gra, więc okej. Jeżeli nam się pobrało już, czekamy teraz na sprawdzanie aktualizacji, takie w ogóle on sobie tutaj weryfikuje, czy wszystko dobrze zainstalował. Aplikację możemy sobie już zamknąć, bo nie będzie nam naprawdę więcej potrzebna. No i czekamy sobie teraz po prostu, aż nam się to dalej skończy. Ok, więc jak widzicie, tutaj się zainstalowało, no i klikamy sobie kontynuuj mimo to i musimy się teraz zalogować, aby pobierać. E, także logujemy się po prostu do sklepu Play, jeżeli nie macie konta, to musicie sobie założyć na Google, ale strzelam, że macie, ponieważ właśnie oglądacie ten film, więc powinniście na pewno mieć. No i po prostu logujemy się tutaj na tego Google Playa, to jest tak normalnie, jakbyście się logowali na telefonie, tylko że po prostu jesteście na komputerze. Więc okej, ja, se, ja się zaloguję, zrobię cięcie i zaraz pokażę, co dalej robić. Dobrze, jak widzicie, już tutaj się pobrało, także mamy już centrum gier, moje gry, więc jeżeli pobraliśmy sobie Among Us, wchodzimy sobie w moje gry i widzicie, taki mamy tutaj pulpit, no i klikamy sobie po prostu na Amonga, on nam się tutaj włącza, mamy po, po prawej napisane, jak się kieruje tymi postaciami, bo jakby to jest emulator, czyli tak naprawdę jesteśmy na telefonie, <laughs> jesteśmy na komputerze, e, więc po prostu tutaj nam teraz wszystkie kroki pokazuje. No i po prostu polecam sobie kliknąć F jedenaście. No i teraz widzicie, mamy myszkę i mamy wszystkie klawisze zbindowane, pod którymi możemy coś robić. E, teraz czekamy dosłownie chwileczkę, niech nam się włączy ten Among. Dobra, więc jak widzicie jest. E, klikamy sobie Accept. E, no i teraz oczywiście możemy sobie wejść w ustawienia, e, no i kliknąć sobie, e, uwaga, zmienimy sobie na język polski, czy nie ma polskiego? Czy jest polski? Nie ma polskiego, bo po co? Dobra. Myślałem, że jest, więc jak mogę wam teraz pokazać, że normalnie Among Us mi zadziała, więc napiszemy sobie O, oj, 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 oj. Tak jest idealny nick, możecie z takim grać. Yy, tylko że tu nie ma być tak, tylko ma być... Ok, z takim możecie grać. No i znajdziemy sobie jakiegoś publika, żeby wam pokazać, że wszystko działa. Więc czekam chwileczkę, aż nam się zainstaluje. Publik. No i jak widzicie jest. Klikamy sobie polskie, żeby Polaków nam dobrało. Wbijam sobie do jakiejś Maja Maja. I klikamy sobie W S A D. Jak widzicie, wszystko działa. Mogę robić wszystkie taski, spacją ogólnie. Możemy, no tak naprawdę wszystko działa. Tylko mamy troszeczkę więcej pingów, bo jesteśmy na tym emulatorze. Ale to nic nie szkodzi, bo wszystko działa, jak widzicie, można grać, nic nie laguje. Także mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Siema!